To tuż, tuż Maryja, to tuż, tuż Maria, Mater Christi, Mater Ecclesiae.
Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witamy się, Mateńko Najświętsza Królowo, nasza Mamo, ten słoneczny, piękny dzień, w piątek, dwudziestego listopada. Oto nasza Królowa, najdroższa Mama, Matka Boża Fatimska. Do Ciebie się, Mateńko, zwracamy dzisiaj, bo jest wielka potrzeba, byś Ty nas poprowadziła, byśmy pełnili wolę Ojca Przedwiecznego ku Jego chwale, by Jezus Chrystus, Twój Syn, był przez wszystkich kochany, wielbiony, czczony i wywyższany w naszym życiu, w naszej śmierci i w życiu wiecznym. Amen. Wczoraj wieczorem nie czytałem gazet, to, y, cały dzień wczoraj, a nie czytałem gazet, a nie oglądałem a, a telewizji. Dużo się modliłem, trwałem przy, nie, przy niepokalanym sercu o Maryi, a na modlitwie.
A wieczorem byłem już tak zmęczony, że się położyłem, a przespałem się właśnie trochę. Wstałem, siadłem w fotelu i, i na stole zobaczyłem otwarte pismo. Było to Życie na gorąco i otwarte było na artykule Krew na białym opłatku. Czy w Sokółce wydarzył się cud eucharystyczny? Odczytałem to jako znak, że Matka Boża pragnie, byśmy zajęli się teraz tym tematem. Cud eucharystyczny w Sokółce. Nastał czas, nadszedł dzień, nadszedł poranek, a godzina. Cud eucharystyczny. Sokółka. Eucharystia. Gdy spojrzałem krótko na treść tego artykułu, interesowały mnie fakty tylko, a niedziela dwudziestego pierwszego października dwa tysiące ósmego roku. Kościół Świętego Antoniego w Sokółce. Podczas udzielania Komunii Świętej jeden z kon- konsekrowanych opłatków upada na ziemię. Zgodnie z procedurą liturgiczną opłatka nie można ponownie użyć ani go wyrzucić. Kapłan podnosi go i umieszcza w naczyniu z wodą, aby się rozpuścił. Później wodę z rozpuszczonym opłatkiem będzie można wylać do znajdującego się w kościele specjalnego źródełka, tak zwanej pisciny.
Następną a, a niedzielę proboszcz ze zdumieniem odkrywa, że zanurzony w wodzie komunikant nie tylko nie, ro, a nie rozpuścił się, ale pojawiła się na nim plama przypominająca krew. Ksiądz proboszcz zawiadomił od, od razu swego zwierzchnika, arcybiskupę metropolitę białostockiego. Kuria biskupia zleciła zbadanie opłatka Akademickiemu Ośrodkowi Diagnostyki Patomorfologicznej na Uniwersytecie Medycznym w Białymstoku. Dwoje profesorów wydało orzeczenie, iż przysłany do oceny materiał wskazuje na tkankę mięśnia sercowego, a przynajmniej ze wszystkich tkanek żywych organizmów najbardziej ją przypomina. A, a powołana przez metropolitę białostockiego a, a komisja kościelna po zakończeniu badań stwierdziła, że komunikant, z którego została pobrana próbka do ekspertyzy, jest tym samym, który został przeniesiony z zakrystii do, do tabernakulum kaplicy na plebanii. Ingerencji osób postronnych nie stwierdzono.
Totuż tuż Maryja, totuż tuż Maryja.